Cześć, dzisiaj zapraszam Was na dziesięciominutowy, mega pompujący trening pośladków złożony z bardzo prostych ćwiczeń. I co będziecie potrzebować? Ketla, hantli, gum, cokolwiek macie, jeżeli chodzi o obciążenie. Możecie oczywiście zrobić też ten trening bez żadnego obciążenia, bez żadnego sprzętu, więc jeżeli jesteście gotowi, zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie to unoszenie bioder, ale nie wykonujemy go w pełnym zakresie ruchu, czyli nie odkładamy pośladków na ziemię. Cały czas trzymamy napięcie w pośladkach, opuszczamy je delikatnie rozciągając i idąc do góry z całej siły spinamy. Jeżeli macie gumy, to zakładacie je nad kolanami, a jeżeli macie obciążenie, no to trzymamy to klasycznie, bez sprzętu, robimy bez sprzętu i cały trening polega na tym, że nie mamy przerw. Mamy tylko przerwę w połowie treningu, bo zmieniamy pozycję, natomiast w innych przypadkach cały czas wykonujemy ćwiczenie. I już teraz kończymy właśnie unoszenie bioder w niepełnym zakresie i będziemy robić unoszenie bioder już w pełnym zakresie, czyli opuszczamy pośladki na ziemię i wtedy znowu od samego dołu zaczynamy spinać, spinamy, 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 jak najmocniej dopinamy i znowu schodzimy w dół. I to, co zawsze powtarzam, jeżeli czujecie czwórki, czyli uda z przodu, macie stopy zbyt blisko pośladków. Jeżeli czujecie tył uda, macie stopy za daleko pośladków. Jeżeli czujecie kolana, zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób prowadzicie ruch. Kolana nie powinny schodzić się do środka. Na samym dole, kiedy pośladki są rozciągnięte, staracie się je spiąć i idąc do góry maksymalnie je dopinamy. I po tym ćwiczeniu od razu przechodzimy do trzymania, czyli mocno spinamy brzuch i z całej siły przez całą minutę spinamy pośladki.
A teraz wykonujemy unoszenie bioder B-stance, czyli stopa, zacznijmy od prawej, jest ustawiona na pięcie i teraz mocno skupiamy się właśnie na tym drugim pośladku, gdzie stopa leży w całości na ziemi i wykonujemy dokładnie to samo, co w przypadku klasycznego unoszenia bioder i zaraz będzie druga strona. No dobra, więc teraz przekładamy się na brzuch. Jeżeli macie gumy, możecie zostać z gumami, jeżeli macie obciążenie, to na razie odkładamy. Leżąc na ziemi, głowa jest jak najniżej, czyli możecie nawet sobie ją położyć na macie. Unosimy najpierw prawą nogę jak najwyżej. I mówię o tym, żeby głowa była jak najniżej, żeby nie nadwyrężać tutaj odcinka lędźwiowego. Jeżeli czujecie, że wasze kości biodrowe za mocno się wpijają w ziemię, możecie sobie położyć pod spód jeszcze poduszkę, ale najpierw skupiamy się właśnie na unoszeniu prawej nogi jak najwyżej i zaraz będziemy unosić lewą nogę.
A teraz dodajemy kolejny etap i robimy teraz to unoszenie nóg na zmianę. Cały czas jesteśmy w tej samej pozycji, cały czas mocno skupiamy się na spięciu pośladków, unosimy nogi jak najwyżej, czyli do maksymalnego spięcia pośladków, ale pamiętajcie, nie nadwyrężamy odcinka lędźwiowego, czyli nie podnosimy w ogóle tułowia wykonując to ćwiczenie. I zaraz będziemy znowu unosić, ale teraz już dwie nogi naraz.
Who am I? You wanna slide like dynamite. Lay your eyes on me, find out with me, baby. Yeah, next round on you, I'll take that too. Be good to you, my appetite. Tie my hair with a side flip. I know you like it. Baby, go and earn it. Or stay frustrated. Let me draw your map so you know where you're at. Like to attract, and you react. Lay your eyes on me, find out with me, baby. Yeah, next round on you, I'll get that too. Be good to you, my appetite.
Lay your eyes on me, find out with me.
I ostatnie ćwiczenie to trzymanie w tej pozycji, ale nie przez całą minutę, tylko trzymamy dziesięć sekund, opuszczamy. Czyli sobie liczcie w głowie dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Opuszczacie i od razu idziemy do góry. I to już jest ostatnie ćwiczenie.
Just wanna make you mine. Mine, mine, mine. Mine. Mine, mine, mine. I just wanna make you mine. Mine, mine, mine. Mine. Mine, mine, mine. I just wanna make you mine. Mine, mine, mine. Mine. Mine, mine, mine. I just wanna make you mine. I just wanna make you. I just wanna make you. I just wanna make you.
Mam nadzieję, że trening Wam się spodobał. Jeżeli nie wiecie, z czym go połączyć, zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie co tydzień wrzucam nowe plany treningowe złożone z ćwiczeń, które znajdziecie tutaj na YouTubie. Mam nadzieję, że Wasze pośladki płoną i że widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!